Dobra, kochani, robimy na Kamilu pranka z maseczkami. Najpierw trzeba zrobić taką w miarę wiarygodną ranę. Tutaj mam takie coś na bliznę z charakteryzacji. Smarujemy, ale on się wystraszy. O, dobra, to nam zaschło i teraz na to nakładamy jakiś taki różowy cień. Chciałabym zrobić taki efekt, że wyrwało mi skórę. Dobra, tak na szybko. Wygląda chyba legitnie, nie? Co myślimy? Teraz na to nakładamy naszą maseczkę. Ja się tylko boję, czy to nie zejdzie razem z maseczką. Kurczę, a w sklepie nie było czarnych maseczek i musiałam wziąć złotą i to trochę prześwituje. Idę go zawołać. Namówiłam Kamila na skincare.
To, że ja jakiś brzydki jestem, czy coś?
Maseczkę. Może tak o tyłem, żeby marki nie robić reklamy marce. Opaska założona i weź teraz to sobie rozsmaruj.
Ale tak mam seklepnąć łeb?
Nie, nie, nie. Nie, Kamil, drugą, tak jak ja mam. Rozsmaruj sobie po prostu po buzi, na czoło. Tak, bo to chodzi o to, że to zaschnie i potem się to zrywa. Dobra, maseczki nałożone. Teraz czekamy, aż to wyschnie i wrócimy do Was, jak już będziemy zdejmować. Dobra, maseczki jako tako wyschły. Ja zaczynam ściągać.
Ja mogę?
Jeszcze nie, zobaczymy jaki efekt.
Czemu masz taki czerwony nos?
Nie wiem.
Czy to ci ściągnęło skórę twoją? Co jest grane? Ja PD8. Co jest? Czy ja <laughs> coś mi teraz odbywa? To jest jakiś Frank? To jest Frank! Ale jajco, ja myślałem, że Franka zrobiłaś?
No.
Ja pierdzielę.
<laughs> Ale nie miało być tak.
Jezu, ale się przestraszyłem.
To zeszło, zobaczcie, wszystko zeszło na tym, a ja sobie tak ładnie zrobiłam charakteryzację.
O, ale się przestraszyłem.
Ty mnie wkurzałeś po prostu, chciałeś ciągle to zdejmować.
No, mogę ściągnąć już?
Możesz.